Witam w nowym roku. Jest to pierwszy materiał po Sylwestrze. Dajcie znać, jak tam, jak tam się czujecie. Czy wszystko dobrze. Także tak powiem, na taki pierwszy noworoczny materiał to coś musi być fajnego. <clears throat> Więc przygotowałem Wam często zadawany, zadawany taki temat. Dzisiaj będzie co, coś o wymianach oleju, czyli tak zwanych interwałach olejowych, czyli jak często wymieniać, wymieniać olej. I tak, kupujecie nowy skuter, taką pięćdziesiątkę Rometa, chłodzony powietrzem. Jak często wymieniać olej? Jest takie zalecenie. Po zakupie zrobić trzysta kilometrów, zrobić serwis, czyli wymienić olej. To takie logiczne, zobaczyć, czy nie ma opiłków, jak to, jak to w nowym silniku, czy tam wszystko dobrze złożyli i tak dalej. Następną wymianę zrobić po dwóch tysiącach kilometrów, czyli wymieniamy olej w chińskim skuterze co dwa tysiące kilometrów. Jak mamy coś grzebnięte, czyli mamy ściągniętą blokadę, że silnik wkręca się na wyższe obroty, ma wyższą temperaturę pracy, no bo wyższe obroty, wyższa temperatura, lub ma założony większy cylinder, czyli jest szybszy, też pracuje na podwyższonej temperaturze, wtedy jest zalecane co tysiąc kilometrów, ale trzeba sprawdzać, czy się olej nie przepalił. Jak sprawdzić przepalony olej? No wystarczy przekręcić bagnet, lekko powąchać, czy czuć spalenizną. Jak czuć spalenizną, znaczy, że olej jest, jest do wymiany. Dlaczego, dlaczego tak często wymieniamy olej w, takich, w tego typu skuterach? Sprawa jest bardzo prosta. Nie ma tam możliwości regulacji temperatury pracy silnika, tak jak jest przy, przy silnikach chłodzonych cieczą. Tam takiej, takiej możliwości nie ma. Po prostu jak, nie wiem, jedziecie pod górkę, ten silnik się po prostu grzeje mocniej. Bardzo mocno się grzeje. Wtedy olej szybciej się zużywa. Dlatego jest zalecana tak, tak częsta, tak częsta wymiana. Jeżeli na przykład zalejecie olej, zrobicie trzysta kilometrów, minie rok, też trzeba wymienić, też trzeba wymienić olej na nowy. Dlaczego? Olej pracuje z powietrzem, po prostu traci swoje właściwości, traci swoje właściwości przy dostępie powietrza.
Dlatego jak jest świeży, zapakowany cały olej, nieotwierany, może stać na półce rok, dwa, trzy, ale jak już jest otwarty, to on, on może być używany tylko, tylko przez, przez rok. Taka, taka jest zasada, taka jest teoria. Jest jeszcze olej w silnikach, uwaga, dwusuwowych, też się wymienia olej w przekładni, ta sama zasada. Tam jest, przekładnię się robi co cztery tysiące kilometrów lub co rok. Ten olej też się zużywa, jak dostanie dostęp yy, świeżego powietrza. Yy, następną grupą silników są silniki chłodzone cieczą. I tu już mamy taki zakres, tu już mamy taki zakres od trzech tysięcy co trzy tysiące kilometrów do sześciu tysięcy kilometrów. Już musicie popatrzeć w serwisówce, jak który producent zaleca. Jest to ściśle związane też z ilością oleju. Tych silników chłodzonych cieczą, czy tam pięćdziesiąt, czy sto dwadzieścia pięć, nie ma za dużo. trzy, cztery, może pięć rodzajów. Mniej więcej te silniki są takie same, mają te same pojemności, zazwyczaj koło litra, bo taka pięćdziesiątka to ma zero przecinek sześć, zero przecinek siedem litra. Dlaczego ma wydłużony czas? Znaczy wydłużony czas. Dlaczego się zmienia co trzy tysiące, między trzy a sześć tysięcy kilometrów? Bo jest inny układ chłodzenia. Ten olej nie grzeje się tak bardzo jak w skuterze chłodzonym powietrzem. Nie pracuje, nie ma takiej rozbieżności temperatur i wolniej się zużywa. Czyli duże skutery chłodzone cieczą między trzy tysiące a sześć tysięcy kilometrów lub co rok. Taka, taka bardzo prosta, prosta zasada. Najważniejsze jest to, że pamiętajcie, że olej trzeba wymieniać co rok. Nieważne, czy może być tak, że skuter stał rok, przydałoby się wymienić ten olej. Logicznie do sprawy podchodząc, jak jest zwykły skuter, jak ten olej będzie miał, przypuśćmy, dwa lata, raczej się nic nie powinno stać, ale jak jest wysilony skuter, gdzie on może odczuć te braki, braki w tym, w tym oleju, bo ten olej, mówię, już pracuje z powietrzem, to mogłoby się coś wydarzyć. Ale to przy takich raczej chyba sportowych zastosowaniach. Myślę, że Wam przekazałem taką podstawową wiedzę. Pamiętajcie, żeby zaglądać zawsze do serwisówki. Jest tam to wszystko, wszystko dobrze opisane.
Jakości oleju są podane. Czy teraz jakości oleju, teraz raczej na etykietach. Etykiety wszystkie spełniają te jakości olejów, także o to się nie ma co martwić. Tylko pa, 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 pamiętać o tych interwałach, żeby nie zapomnieć wymienić, bo, bo może być ciężko. Subki, lajki, komentujcie, co myślicie. No i zapraszam na kolejny materiał. Pozdrawiam.